Cześć wszystkim, zacznijmy od podstaw, czyli od tego, jak długo bezę może być przechowywana zgodnie z normami GOST, Gosudarstwenny Standard. Według tych norm, bezę bez dodatków, czyli sama bezę bez kremu czy innych dekoracji, może być przechowywana do 30 dni w temperaturze od minus 20 do minus 18 stopni Celsjusza. Jeśli jednak bezę jest ozdobiona kremem lub innymi dodatkami, jej okres trwałości znacznie się skraca. Bezę ze śmietany powinna być przechowywana w lodowce, w temperaturze od 4 do 8 stopni Celsjusza, przez maksymalnie 10 dni. Warto również pamiętać, że okres trwałości bezy może się różnić w zależności od metody jej przygotowania. Bezę suszona w niskiej temperaturze, około 50 stopni Celsjusza, będzie trwalsza niż bezę suszona w wysokiej temperaturze, około 150 stopni Celsjusza. Oto kilka dodatkowych wskazówek dotyczących przechowywania bezy. Bezę najlepiej przechowywać w szczelnym pojemniku, aby zapobiec jej wysychaniu. Bezę można również zamrozić, ale należy ją rozmrozić w lodowce przed podaniem. Bezę, która stała się miękka, może być odświeżona poprzez ponowne suszenie w piekarniku w niskiej temperaturze. Podsumowując, okres trwałości bezy zależy od kilku czynników, takich jak obecność dodatków, metoda przygotowania i sposób przechowywania. Bezę bez dodatków może być przechowywana do 30 dni w zamrażarce, a bezę ze śmietany do 10 dni w lodowce. Pamiętaj, aby zawsze sprawdzać date ważności bezy przed jej spożyciem. Bezę to pyszny i lekki deser, który można przyrządzić na wiele sposobów. Najpopularniejsze rodzaje bezy to bezę francuska. Jest to najprostszy rodzaj bezy, który powstaje z ubitych białek jaj i cukru. Bezę francuska jest chrupiaca z zewnątrz i miękka w środku. Bezę szwajcarska. Bezę szwajcarska jest bardziej stabilna niż bezę francuska, ponieważ białka jaj SA podgrzewane z cukrem w kąpieli wodnej przed ubiciem. Bezę szwajcarska jest idealna do robienia tortów i innych deserów, które wymagają stabilnej bezy. Bezę włoska. Bezę włoska jest najtrudniejszym rodzajem bezy do zrobienia, ale jest też najbardziej stabilna. Bezę włoska powstaje z ubitych białek jaj i gorącego syropu cukrowego. Bezę włoska jest idealna do robienia lukru i innych dekoracji. Bezę i bezę to dwa różne desery, które często są ze sobą mylone. Bezę jest zrobiona z ubitych białek jaj i cukru, a bezę jest zrobiona z ubitych żółtek jaj i cukru. Bezę jest lekka i puszysta, a bezę jest gęsta i kremowa. Aby bezę zachowała swoja świeżość i smak, należy ją przechowywać w odpowiedni sposób. Oto kilka wskazówek dotyczących przechowywania bezy. Przechowuj bezę w szczelnym pojemniku. Beza jest bardzo podatna na wilgoć, więc ważne jest, aby przechowywać ją w szczelnym pojemniku. Zapobiegnie to wysychaniu bezy i wchłanianiu wilgoci z powietrza. Przechowuj bezę w chłodnym, suchym miejscu.
Bezę najlepiej przechowywać w temperaturze pokojowej, ale można je również przechowywać w lodowce. Jeśli przechowujesz bezę w lodowce, upewnij się, że jest szczelnie zamknięta, aby nie wchłonęła zapachów innych produktów. Nie zamrażaj bezy. Zamrażanie bezy spowoduje jej rozmięknięcie i utratę chrupkości. Bezę można przechowywać w lodowce do 3 dni. Po 3 dniach bezę zacznie wysychać i tracić swój smak. Nie, bezy nie można zamrażać. Zamrażanie bezy spowoduje jej rozmięknięcie i utratę chrupkości. GOST, państwowy standard i tu warunki techniczne, to rosyjskie normy, które określają wymagania dotyczące produkcji i przechowywania żywności. Zgodnie z GOST i tu bezę powinna być przechowywana w temperaturze od 18 symbol stopnia C do 25 symbol stopnia C i wilgotności względnej nie przekraczającej 75. Bezę powinna być również przechowywana w szczelnym pojemniku, aby zapobiec wysychaniu. Aby bezę nie rozmokła i nie nasiakła, należy ja przechowywać w suchym miejscu. Bezę można również posypać cienka warstwa cukru pudru, aby zapobiec wchłanianiu wilgoci. Bezę to pyszny i lekki deser, który można przyrządzić na wiele sposobów. Aby bezę zachowała swoja świeżość i smak, należy ja przechowywać w odpowiedni sposób. Bezę można przechowywać w temperaturze pokojowej do 3 dni lub w lodowce do 7 dni. Bezy nie można zamrażać.